<clears throat> Więc widziałam, że bardzo tam dużo uwag, komentarzy, krytyki, opinii i tak dalej. A szkoda, że się jeszcze wiele istot nie koncentruje na tym, co jest najważniejsze. Właśnie ta wiedza, to, o czym ja mówię. Patrzą na, nie wiem, na to, jak ja wyglądam, czy mój makijaż, czy tak dalej. To też jest okej, nie? Ja nie mam nic do powiedzenia negatywnego, absolutnie. Ale też nie muszę się tłumaczyć, nie? Chodzi o to, że jest to trochę smutne, że zamiast po prostu skupiać się na tym, co jest tą wiedzą, to, co jest naprawdę ważne, ludzie się skupiają w większości na tym, co jest nieważne. O, to jest bardzo proste podsumowanie tego, dosłownie. Siema. Więc tak. Powiem wam pierwszą rzecz, którą zaciekawiła mnie, że ja się nie boję mówić prawdy, po pierwsze, i krytyka ani żadne tam jakieś komentarze mnie to w ogóle nie rusza, tylko że to pokazuje, w jakim miejscu jest w ogóle człowiek jako społeczność. I to jest takie <clears throat> zwracanie uwagi na to, co jest nieważne po prostu. Bo to, co jest ważne i to, co ja staram się przekazać, to jest tak jakby lekceważone przez wielu. No nie każdy jest gotowy na to, żeby usłyszeć prawdę. To jest ewidentne i całe życie tak z tym się spotykałam, że nie każdy rozumiał. Po prostu niezrozumienie drugiego człowieka wiąże się z tym, że krytykuje się go i osądza, nie? Powiem wam, że dla mnie w ogóle nie ma znaczenia, kto jak wygląda, ani co robi, ani jak się modli, ani w jaki sposób coś, cokolwiek robi. Byle miał szacunek do mnie, do w ogóle człowieka, istot, zwierząt, to ja na to patrzę.
Jeżeli ktoś krytykuje, to tylko pokazuje, że jest ktoś po prostu na niskim poziomie rozwoju. No i tylko to, nic więcej. Także to nie ma co w to wchodzić. Tylko jest właśnie ciekawe to, że jak patrzymy na jakąś sytuację, czy kogoś, jak ktoś o czymś mówi, czy na internecie, czy w telewizji, czy słuchamy radia, cokolwiek robicie. Ja wiem, że wszyscy mi teraz powiedzą, że nikt nie słucha radia i nikt nie ogląda telewizji. <laughs> To będzie pewne. Ale słuchajcie, wyobraźcie sobie taką scenę, ok? 2018 oglądacie telewizję. Ja to w ogóle, jeżeli chodzi o telewizję, to jak przyleciałam do Arizony, to w ogóle nie miałam telewizora przez chyba 4 lata. Słuchajcie, nie miałam w ogóle telewizora. Nie istniał w moim życiu w ogóle. Także ja nawet nie wiedziałam, co się dzieje, ani nie oglądałam żadnych wiadomości. Nic, kompletnie nie miałam czasu na to. Ja budowałam swój biznes i na tym się skoncentrowałam. Także jest różnica na tym, na czym się po prostu koncentrujemy. I wiecie co, to jest takie bardzo indywidualne, bo można na przykład robić wszystko, żeby nie koncentrować się na sobie, tylko koncentrować się na wszystkim naokoło, w sensie takim, no trochę takim negatywnym, bo widzieć może coś, co w nas jest nie tak i potem się widzi to na zewnątrz, nie? Także w telewizji, czy tam w radiu się słychać. Słuchajcie, ja zaczęłam słuchać ostatnio radia i bawię się, mam taką zabawę. Normalnie bawię się w ten sposób, że słucham radia, słucham informacji, one przechodzą przez moje ucho, mózg, energię. Ja je normalnie przez takie sitko przeprowadzam i nagle dostaję odpowiedź. Czy ta informacja jest pozytywna, czy ta informacja jest negatywna. Znaczy w sensie, czy jest prawdą, czy nieprawdą. O. I to jest fajne, bo zaczęłam zauważać, że te informacje, które są mówione, w ogóle w żaden sposób mnie nie dołują, ale one dadzą mi jakieś tam no, informacje, jakiś zasób wiedzy, że się coś na przykład wydarzyło, czy coś tam nowego, czy tam w polityce, czy to o lasach albo coś. I ja powiem wam, że jak ja słucham tego, to ja wiem, że coś jest prawdą, a coś jest nieprawdą. I to jest super. <clears throat> Dlaczego to robię? Bo wyostrzyłam sobie ten mój taki, jak to się mówi, niektórzy używają wahadełka, niektórzy używają różdżki, te takie metalowe. Ja też zresztą je mam.
I nawet pracuję już z wibracjami z tych metalowych, jak one się nazywają? Przez tego włoskiego człowieka było to odnalezione, że uderzamy i pojawia się dźwięk i wibracje tego dźwięku, nie? I tam jest 538 i tak dalej. I są różne poziomy i można sobie to uderzyć i... Jak to się nazywa? Ja to w ogóle zapomniałam. Mamy tutaj koleżankę na kanale, która to robi. Kamertony. O, dzięki. Dzięki, Piotrek. Kamertony powodują to, że dostrajamy na przykład sobie wibracje, nie? I też harmonizujemy wszystko. Też mam kamertony, ale powiem wam, że tak, wahadełka to już wiele lat nie używam. Kamertony, to było ciekawe, bo zaczęłam po prostu sama sobie dostrajać wibracje. I to jest tak, że ja po prostu sama decyduję, że ja chcę się dostroić i to się dzieje. I wiem, że to jest łatwe przy takich uderzeniach tego metalu i wibrowaniu. Łatwo to do mózgu dochodzi i jest takie praktycznie od razu. Ale wiecie, że my mamy też tą siłę, że sami możemy się dostroić. Także to jest niesamowite, że ja zaczynam po prostu już sama. Wahadełko nie trzeba. Te kamertony są super. Bardzo je lubię. I dla innych ludzi, czy dla dzieci, czy dla zwierząt są super. Jak samemu nie można sobie pomóc, są super. Bardzo polecam. Świetna sprawa. Ale wiecie, ja po prostu już tak wyłapuję to, że słucham siebie samej i odczuwam. Odczuwam to, co się dzieje. I jeżeli ktoś mówi, głos w radiu, czy gdzieś tam słyszę coś, czy w sklepie ktoś coś mówi, ja od razu wyłapuję. Ja tego nie analizuję mózgiem, że tam, wiecie, o, czy to logiczne w ogóle, co oni mówią, nie? Nie to, że ja słucham jakiejś rozmowy, żeby stwierdzić, czy to jest prawda, czy nie. Tylko ja po prostu coś słyszę i do mnie to dociera w jakiejś tam wibracji i od razu to ze mną albo rezonuje, albo nie rezonuje. Kamertonami można po prostu harmonizować czakry, nie? Odblokowywać. O. To inne.
Uwalnia się. No wiesz, czakry są czakrami, zawsze będą. Odblokowuje się, tak. Ja to widzę, że się odblokowuje. Po prostu coś jest, jakaś blokada jest i wtedy można przepchnąć tą energię po prostu, bo wibracjami można naprawdę wyleczyć wszystko. Mhm. No, oczyszczę, odblokowuję, jak to tam. Mój tata zawsze mówi, że ktoś coś ma zablokowane, nie? Że jest blokada, blokada. O, tu jest blokada, tu jest blokada, że mamy wszystko jest, wiecie, jak wszystko cały czas się rusza, energia cały czas przepływa, cały czas jest cały czas, cały czas, non stop. Wszystko się między nami harmonizuje. Cały czas. I my czujemy, jak coś jest niezharmonizowane, od razu czujemy. To może być odczucie, to może być coś, nawet myśl jakaś. A jak już się to pojawia właśnie w formie choroby, bólu, to już jest poważna sprawa. To jest taki ostatni poziom, nie? Ale oczywiście można to nazwać jakkolwiek, odczuwacie to. Każdy odczuwa tak, jak odczuwa, sam, indywidualnie. To jest sprawa, tak jak wszystko jest indywidualne, nie? Ja bym bardzo chciała być wysłuchana. Jeżeli chociaż 10% tutaj istot mnie usłyszy, to ja jestem bardzo szczęśliwa. Znaczy nie to, że muszę usłyszeć, że oni mnie usłyszeli, ale to jest takie marzenie mojej duszy, żeby usłyszeli. Po prostu. I ja wiem, że będzie ileś tam tego, że kompletnie nie będzie rezonować. I z całym szacunkiem do Jezusa, którego szanuję jako proroka i szanuję go jako człowieka i jako istotę, która przyszła, żeby dać lekcję, żeby pokazać coś. No ale wiecie, no. Później został stworzony Kościół, który został stworzony przez ludzi, którzy jego źle potraktowali i przez tych samych ludzi, którzy tam zrobili nagonkę na niego, otworzyli sobie Kościół, nie? Że to jest w ogóle... Ja myślę, że to jest duża praca dla istot, które ludzi, którzy chodzą do kościoła, którzy jeszcze nie rozumieją, jak to było. Bo Każdy kościół, trzeba przestrzegać coś w każdym kościele, nie? Tak naprawdę jest tylko Stwórca, źródło i my. Tak naprawdę. Są jeszcze oczywiście tam inne formy energii, są inne formy tych różnych wibracji, ale to jest, wiecie, my nie potrzebujemy pośrednika. I niestety jeszcze dalej to jest bardzo takie ewidentne, że jest to popularne, nie? Głos wołającej na pustyni? O czym piszesz? Ja sobie siedzę teraz wieczorem, bo już trochę temperatura spadła do 30. To mogę sobie siedzieć tutaj. W dzień było tak gorąco. Słuchajcie, normalnie. Samochód, po prostu klimatyzacja nie nadąża. Jest takie upały są teraz. Ale widziałam chmury, które tutaj przychodziły, takie prawdziwe, deszczowe. Także może przyjdzie deszcz. Bardzo będziemy wdzięczni, jak przyjdzie deszcz. Ludzie śpią, tak, świadomość, tak. Nie należy oceniać drugiego człowieka. Każdy będzie na swoim poziomie świadomości i to jest to w porządku, to jest okej. Każdy ma prawo do tego, co czuje. Niektórzy nigdy nie będą wiedzieli, o czym ja w ogóle mówię, ale to też jest okej. Także ja nikogo nie oceniam, nikomu nie zarzucam tego, że tego nie rozumie, czy... Ja zupełnie się zupełnie inaczej wychowałam niż, powiedziałabym, 99% wszystkich ludzi. Zupełnie inaczej się wychowałam, więc ja już w ogóle jestem z innej planety od urodzenia. Tym bardziej to, co się dzieje.
Drugie?
To, co się dzieje, to tym bardziej pozwoliło mi, otworzyło mi taką furtkę, żeby coś po prostu powiedzieć od siebie. No i mówię to od siebie, nie? Ja muszę chyba zrobić sobie takie zasady. <laughs> Zasady świadomości. Bo Czasami tak, ocena jest. Robimy coś, co w ogóle to jest 10 kroków do tyłu. Tak jakbyśmy byli znowu tam gdzieś 10 lat temu. Ale to jest droga każdego indywidualnego człowieka, żeby odkryć to, albo żeby nie odkryć. Nie każdy musi odkrywać, nie? Mhm. No, także pozdrawiam wszystkich i przesyłam dużo, dużo miłości i światła dla tych, którzy śpią i nie śpią. Nie ma to dla mnie znaczenia, czy śpią, czy nie śpią i co robią, gdzie się modlą, co jedzą, gdzie mieszkają, jak się nazywają. Naprawdę ja wszystkich kocham. I wszystkim ludziom i istotom życzę dobra. I mówię wszystko w pokoju. Natomiast wiem, że no nie będzie to rezonować z wieloma. I to rozumiem i też jestem z tym okej. I jeżeli z kimś nie rezonuje, to bardzo was za to przepraszam, ale po prostu jestem zupełnie inną istotą. I czuję się z tym dobrze, z tym, kim jestem. No i no, szkoda, że nie możemy się zrozumieć, ale no tak jest. To też jest okej. Pozdrawiam, Virginia. Tak? Słychać świerszcze. Piękna noc. Naprawdę pięknie jest. A tak jak jeszcze od was, no super, Virginia teraz fajną pogodę ma, nie? A jak się nazywasz? Czy my się znamy? Ja właśnie teraz patrzyłam na bilety do Chicago. No są dosyć, no trochę drogie są. Tutaj jakoś nie ma dobrego połączenia z Chicago, nie wiem. Planowałam, żeby na chwilę, chociaż na parę dni tam polecieć, ale... Marcin, no dobra, no to już jesteśmy w domu. Pozdrawiam cię. Jak tam u was pogoda?
Z tego, co widziałam, fajne. Fajne sprawy tam. Pewnie sobie jeździcie na te... Tam są fajne takie wodospady. Nie? Taki park jest z wodospadami. Tam bywałam. Pięknie tam jest. A wiecie, co się dzisiaj dowiedziałam? Zatrudniłam nowego człowieka do pracy. Praktycznie on sam przyszedł do nas. Ni stąd, ni zowąd. Po prostu ja już powiem wam, że ja już po prostu się trochę... Nie to, że poddałam, ale mówię, niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. I po prostu stwierdziłam, że ja po prostu będę dalej czekać i oddam to wszechświatowi, źródłu i poczekam. Słuchajcie, z 7 ludzi zostało dwoje. Nagle wszyscy na wakacje zaczęli wyjeżdżać. Nagle wszystkich po prostu gdzieś wcięło. Normalnie wcięło ludzi. Burze i gorąco. A przynajmniej te burze, wiesz? To jest dobre. Oczyszczenie. No i wyobraźcie sobie, ja nie miałam w ogóle tapicerów. Przez chwilę to w ogóle nikogo nie było. Ja mówię, okej. Dalej ufam. Ufam. Wiem, że jest plan wyżej tam. Okazało się, że nam teraz robi sofy człowiek rdzenny. Słuchajcie, to jest w ogóle... Tego się nie spodziewałam. W ogóle niczego się nie spodziewałam. Nie wiedziałam, co będzie, co się wydarzy, jak to w ogóle, czy my z tego wyjdziemy. Ja mówię, czy coś się innego zmaterializuje. Nie wiedziałam, co się będzie działo. I tu nagle bum! I to człowiek, który mieszka bardzo blisko tego miejsca, gdzie ja właśnie przemawiałam wtedy. Widzicie, w listopadzie przemawiałam, pod koniec listopada w tym kasynie w rezerwacie. I jakieś energie tam mnie musiały słyszeć, że mi po prostu na tacy podały po prostu cudownego człowieka, cudowną istotę. Jak ja go pierwszy raz zobaczyłam parę dni temu, to po prostu byłam w takim spokoju. Czułam taki spokój, bo ja wiedziałam, że jesteśmy w domu. Po prostu. Ja nawet nie wiedziałam, kim on jest. Ja nawet nie wiedziałam, ale czułam od niego taką energię. Ja mówię, my jesteśmy w domu. Po prostu. Jest niesamowite. Powiem wam, że wiele, wiele ludzi by się poddało w mojej sytuacji. Bo było tak, że ja mówię, koniec. To jest po prostu już koniec. Ale jak ma być koniec, to będzie koniec i ja też muszę się z tym pogodzić.
To coś się takiego transformującego wydarzyło, że nie miał być koniec. Po prostu nie miał być koniec i nie był koniec. Wszystko się jakoś nagle odwinęło. Wszystko jakby wróciło do... Ale zupełnie na innych zasadach, wiecie? Te zasady się zmieniły, ludzie się zmienili. Nawet pewne takie zasady, których wcześniej nie było, ja wprowadziłam wszystko na nowo. Ta nowa ziemia, ta nowa praca, ci nowi ludzie, te nowe zasady, nowy sposób myślenia, wszystko nowe, wiecie? I to weszło normalnie już aktywnie do mojego życia, do firmy, wśród ludzi. Ja się po prostu nie poddałam. I życzę tego każdemu, żeby się nie poddał, jeżeli są takie sytuacje, że jeżeli już myślicie, że to już jest koniec, że już nic nie będzie. Po prostu nic nie będzie. To nie wiecie, jakie są tam plany. Bo wszystko przychodzi do nas. Pamiętajcie, jak się tylko otworzycie, tylko nie można się bać i nie można dramatyzować i nie można płakać, nie można... <laughs> Się wystraszyłam, Kalipso tu przybiegła. Już myślałam, że jakiś znowu ryś albo inny tygrys przyleciał tutaj. O tak nagle. Słuchajcie, no. Nawet jakby przyleciał, to jest okej. Nie? Tylko żeby miał kolację ciebie. A tego nie chcemy. No. Także bardzo ciekawie ta sytuacja się cała rozwiązała, co w ogóle nie przypuszczałabym, żeby coś takiego się wydarzyło. Ale tak jest, taka jest prawda i dlatego się z wami dzielę tą wiadomością, że cudowny, cudowny człowiek, cudowna istota. Ja jestem pod wrażeniem, ja nawet nie wiedziałam, że jest ktoś taki. I wszechświat, źródło, po prostu to trochę pracowało, żeby to się zmaterializowało, ale ta cała sytuacja była naprawdę tak, jakby człowiek na nowo otwierał firmę i musiał ją otworzyć zupełnie z nowymi zasadami. I to się wydarzyło. Ja po prostu szłam za głosem serca, szłam za tymi wszystkimi znakami, znaki na niebie, które mnie po prostu ciągnęły i kierowały. I to jest też bardzo ważne, żeby nie patrzeć na te pierdoły, nie oceniać, co to, to, tamto, tamto, siamto. Przecież ja bym mogła w ogóle wszystkich już tak opindolić, że tak powiem, żeby wszystkich po prostu już zostawić na straty, nie? Ale ja jeszcze w ludzi wierzyłam. <laughs> <laughs> Wielu by już zostawiło to wszystko i poszło dalej. Ja dalej wierzyłam w tych ludzi, wierzyłam w to, że się coś wydarzy, że się coś zmieni, że się coś zintegruje, że się coś nowego stworzy, nie wiem jak. No i tak się stało, nie? Także nigdy się nie poddawajcie, bo cuda się zdarzają, jak jesteśmy cierpliwi, mamy wiarę, ogromną wiarę tego, że się wydarzy i nawet lepiej niż myśleliśmy, że się wydarzy. I że zobaczcie, co się dzieje. Nowy świat. My nie możemy na starych zasadach nic robić. Nie możemy po prostu. To się nie uda. Jeżeli coś ma się udać, to tylko na nowych zasadach. Muszę... No. Także chciałam się z wami podzielić paroma sprawami i zwróćmy uwagę na to, co się dzieje w naszym sercu, bo to są nasze wskazówki, że coś mamy albo do przerobienia. Może jeżeli to nam przeszkadza u kogoś, u innych, może coś musimy jeszcze przejść, nie? W Chicago też popadało. Jest super, no to wspaniale. Bardzo bym chciała polecieć do Chicago. Nie wiem kiedy, nie wiem jak. Bo ja tylko mogę weekend, bo nie mam opieki dla dziecka i po prostu nie wiem, jak to się wydarzy, ale jeżeli ma się wydarzyć, to się wydarzy. Po prostu zaufam. Tak jak zawsze ufam. I wtedy coś się będzie działo. To, co ma być, to będzie. No i tyle. I wszystko, co musimy wiedzieć. Będzie, co ma być i już. Zaufanie. Kompletne zaufanie 100%. Dziękuję Ci, kochane źródło, kochany Stwórco. Wdzięczność. I dziękuję Wam, że jesteście. Dla wszystkich. Ci, co mnie oceniacie też, nie ma znaczenia. To w Was siedzi, jak mnie oceniacie, to popatrzcie sobie tam, nie? A rzęsy rzeczywiście może widać, jakbym miała mocny makijaż, ale ja mam rzęsy doprawiane. Sama sobie to robię. Ponieważ tutaj jakbym miała sobie pomalować rzęsy maskarą, to za 5 minut maskara bym miała na policzkach, bo się topi. Wszystko się topi, rozumiecie? Ja mam jedynie krem położony, przeciwsłoneczny, mineralny. Wszystko się topi tutaj. Więc mi jest wygodnie tak, tak jest najlepiej. Więc no. A jak wiecie, używam tylko naturalnych, najbardziej takich produktów, najlepszych dla mnie, więc no dzięki, dzięki, że jesteś też również. Widzisz, też byłeś bardzo mi pomocny.
Bo tak naprawdę to ja bym nawet nie pomyślała o tym, że ja mam z tą istotą rozmawiać, a ty mi powiedziałeś, może powinnaś z nim porozmawiać. I wiesz co, i to tak miało być. I tu nie chodziło o mojego wujka, bo ja myślałam, że to chodzi o mojego wujka, ale tu chodziło o mnie. I także to było bardzo, bardzo takie, wiesz, byłeś naprawdę, masz połączenie i masz ten dar łączenia ludzi. Także bardzo, bardzo ci dziękuję za to. Tak, ludziom się zawsze, <laughs> nigdy coś tam się nie będzie podobać. Ja to tam, wiecie, spływa po mnie, także jest okej. Ja was i też kocham, ci co mnie oceniacie, no, jest okej. Życzę wam wszystkim słoneczka, ciepła, w sercach przede wszystkim, żebyście mieli cudowny czas. Piękne wakacje, lato. Trwajcie w tych wysokich, pięknych energiach. Także dziękuję. Pa, pa!